Witam serdecznie dzisiaj o poranku, witam poranny spadek, spadki o poranku i nieciekawe wiadomości cały czas są z nami, więc o tym sobie będziemy dzisiaj mówić, więc zostańcie z nami do końca tego materiału. Tradycyjnie na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, zostawiania kciuków w górę, zwłaszcza kciuki w górę pomagają rozprzestrzeniać się tym treściom po internecie szerzej, za co serdecznie dziękuję. Przypominam, na kanale nie ma żadnych rekomendacji, to są tylko i wyłącznie nasze opinie, więc to, co robicie na własnych rachunkach, robicie na własną odpowiedzialność. Struktura spotkań jest taka, że na samym początku ja powiem trochę od siebie, później będzie sesja Q and A, więc zachęcam do zadawania pytań na top czacie i w trakcie i w tle jest też ankieta z bardzo prostym pytaniem, czy dzisiaj według Ciebie na indeksie WIG dwadzieścia będzie sesja wzrostowa, spadkowa czy sesja bez zmian? Zachęcam do oddawania głosu, budowania naszego wskaźnika nastrojów. Im więcej głosów, tym bardziej statystycznie wiarygodna jest nasza ankieta, nasze spotkanie. Także dzisiaj sobie rozmawiamy o wydarzeniach, które miały miejsce w ostatnich godzinach, które mają miejsce teraz i które, z którymi możemy mieć do czynienia dzisiaj. Przypominam, dzisiaj znowu jest sesja bez ważniejszych danych makroekonomicznych, ale jesteśmy już w trakcie oczekiwania na piątkę, piątkowe, weekendowe spotkanie bankierów centralnych, coroczne spotkanie bankierów centralnych w Jackson Hole w Stanach Zjednoczonych i prawdopodobnie ten czynnik będzie w stanie wywołać mocniejszy impuls na rynkach amerykańs-, na amerykańskiej walucie, na amerykańskich obligacjach, jeżeli oczywiście coś spektakularnego, nowego, ciekawego się pojawi. No ale wczoraj, wczoraj tak znikąd pojawiła się fala, sesja spadkowa, zwłaszcza na spółkach technologicznych, więc jeszcze raz dla przypomnienia wykres, który pokazuje bardzo jednoznacznie, że to właśnie spółki Magnificent Seven doprowadziły do bardzo fatalnego zachowania indeksów giełdowych, zwłaszcza tych spółek technologicznych w Stanach Zjednoczonych, że zostały zamknięte najbliższe luki wzrostowe, które oddzielały te scenariusze o bazowe, optymistyczne od scenariuszy bazowych, pesymistycznych, ale tylko i wyłącznie w krótkim terminie. Dlatego też widzimy, że te spółki Magnificent Seven, które wcześniej napędzały tendencję wzrostową, bo cała hossa, która trwa od trzech lat, ma uzasadnienie w formie dyskontowania sztucznej inteligencji jako narzędzia, któremu, dzięki któremu efektywność biznesów ma silnie rosnąć. Skoro teraz te spółki wyraźnie spadają, no to rynek zaczął się obawiać, że może być w najbliższym czasie jakieś zrzucenie tych najbardziej rozgrzanych, napompowanych spółek i to jeszcze przed wynikami Nvidii, które w najbliższym czasie będą miały miejsce. Ponieważ no, teraz chciałbym Wam pokazać bardzo interesujący wykres sygnalizujący, jaka jest ważność poszczególnych danych makroekonomicznych i wydarzeń, które będą miały miejsce w najbliższym czasie. I widzimy, że na skali spotkanie w Jackson Hole nie jest takie najważniejsze na przestrzeni następnego miesiąca. Wygląda na to, że najistotniejsze wydarzenie, które może dać nam bardzo dużą zmienność, to są właśnie wyniki Nvidii w przyszłym tygodniu. Więc jeżeli będziemy w przyszłym tygodniu obserwować bardzo podobne zachowanie indeksów giełdowych bez względu na to, jakie będą wyniki Nvidii, no to będzie to bardzo czytelny sygnał, że rynek po prostu chce korekty spadkowej. Natomiast, natomiast ja bym jeszcze się wstrzymał z takim nastawieniem super pesymistycznym, ponieważ no, wyniki Nvidii mogą rzeczywiście być takim pretekstem, by zacząć spekulować jeszcze przez ten tydzień na rzecz optymistycznych wariantów rozwoju wypadku. Natomiast jednak wczorajsze spadki takie znikąd, bo nie było żadnych danych, nie było żadnych informacji mocno cenotwórczych, no to jest zły sygnał dla rynku finansowego. Natomiast proszę zwrócić uwagę, Jackson Hole ma najmniejsze znaczenie na przestrzeni następnego miesiąca, Nvidia najważniejsze, później dalsze w kolejności to jest spotkanie F O M C, czyli decyzja Fedu w sprawie stóp procentowych ma mniejsze znaczenie niż wyniki Nvidii. Później w kolejności są dane z amerykańskiego rynku pracy, inflacja i dopiero na samym końcu z tych najważniejszych wydarzeń to jest Nvidia. Więc będziemy obserwować, jak bardzo będzie się różniła ścieżka i reakcja rynkowa na wydarzenia, które mają miejsce, które będą miały miejsce na rynkach finansowych. No ale też inwestorzy po pierwsze zauważają, że pojawiają się negatywne dywergencje, w tym razem na indeksie Standard and Poor's, bardzo podobne do wcześniejszych, które się, które zwiastowały korekty spadkowe. Przypominam oczywiście, że też górne ograniczenie trzyletniego, czteroletniego kanału wzrostowego to są dokładnie rejony sześć tysięcy czterysta, sześć tysięcy pięćset, na których teraz się znajdujemy, więc każdy spadek to jest oczywiście ostrzeżenie przed tym, że możemy być świadkami w najbliższym czasie mocniejszego ruchu w dół, więc indeks Standard and Poor's może dać nam negatywne reakcje rynkowe, jeżeli na tym wykresie bardzo czytelnie to widać, że jesteśmy bardzo blisko górnego ograniczenia tego trzy czteroletniego kanału wzrostowego, więc teraz każdy mocniejszy spadek byłby sygnałem no, że rzeczywiście może dojść do jakiejś mocniejszej korekty spadkowej, ale moim zdaniem byłaby tylko i wyłącznie to korekta spadkowa oczyszczająca atmosferę przed czwartym kwartałem, który jeżeli korekta będzie teraz, będzie taka korekta kilkuprocentowa, no to w takiej sytuacji oczyści się klimat przed czwartym kwartałem, gdzie moim zdaniem też jest bardzo duża szansa, że będą scenariusze optymistyczne rozgrywane, bo przypominam, około piętnastego listopada ma być e, informacja, jakie są, jakie jest porozumienie handlowe z Chinami, a im bardziej Amerykanie są sprawczy, im bardziej się dogadują z innymi krajami, tym bardziej rośnie prawdopodobieństwo, że też wygrają starcie geopolityczne, geo, geoekonomiczne z Chinami, a to może być po prostu podstawa pod tendencję wzrostową, ale będziemy oczywiście to śledzić, ale przypominam, ten kanał może dać nam korektę spadkową, ale warunek jest jeden, bo wczoraj sytuacja nie była taka super najgorsza. Dlaczego? Ponieważ co prawda spółki technologiczne e, zamknęły lukę wzrostową, która tutaj dokładnie była, o której mówimy od kilku dni, natomiast indeks Standard and Poor's nawet się nie zbliżył do tego, żeby tą lukę zamknąć, więc e, takiej super panicznej, super panicznego klimatu inwestycyjnego moim zdaniem nie ma. Natomiast jeżeli się okaże, że w najbliższym czasie i Standard and Poor's zamyka tą lukę, no to powstaną pierwsze sygnały, że rzeczywiście taki ruch spadkowy jeszcze przed Nvidią, jeszcze przed kolejnymi wydarzeniami może mieć miejsce. Dlatego też uważajmy, śledźmy rynki finansowe, czy te dywergencje na wskaźnikach okażą się prawdziwe. No i przypominam także schemat statystyczny, który mówi, że sierpień, a zwłaszcza wrzesień, to są generalnie słabe miesiące do inwestowania na, na indeksie Standard and Poor's. Według schematu statystycznego powinna być korekta, ale później tendencja wzrostowa powinna wrócić. Naszym zadaniem nie jest ślepo wierzyć w ten schemat na przestrzeni ostatnich siedemdziesięciu pięciu lat, jak zachowuje się indeks w roku powyborczym. Natomiast naszym zadaniem jest śledzić, jak jest, jaka jest różnica względem bieżącego zachowania indeksu giełdowego względem tych prognoz. Przypominam jeszcze statystykę, która mówiła, że sierpień, gdy mamy drugiego, drugi, drugą kadencję danego prezydenta, zawsze był spadkowy na przestrzeni ostatnich siedemdziesięciu pięciu lat, więc statystyki generalnie zwiększają prawdopodobieństwo wystąpienia korekty spadkowej. No i będziemy oczywiście bardzo intensywnie śledzić to odchylenie, to jak bardzo rynek będzie się różnił w zachowaniu względem tego, co widać i płynie, i płynie ze statystyki. Statystyki mówią także, przypominam, że w najbliższym czasie powinniśmy oczekiwać podwyższonej aktywności i zmienności. Wskaźnik strachu W I X ma tendencję do tego, żeby rosnąć mniej więcej do przełomu października i listopada. Jeżeli dodatkowo do tego będziemy świadkami powielenia się schematu, który mówi, że i amerykański dolar sezonowo zaczyna zyskiwać na wartości, no to może być jeszcze większa korekta spadkowa na indeksach giełdowych w Europie i jeszcze większa w Europie na indeksach giełdowych Emerging Markets, czyli na warszawskim parkiecie, gdzie takie pięć sześć procent na Standard and Poor's może dać dziesięć procent na indeksie WIG dwadzieścia, ale pod warunkiem, że euro-dolar pójdzie w dół, czyli amerykański dolar będzie się umacniać. No i tutaj chciałem jeszcze na koniec bardzo ciekawy wykres od kolegów z Quercusa, gdzie widzimy długość i czas trwania hossy na warszawskim parkiecie. No i widzimy, że indeks WIG wzrósł już o, przez te trzy lata o sto czterdzieści procent, wyrównał mniej więcej zasięg hossy z, sprzed piętnastu lat i hossa jest ewidentnie bardzo zaawansowana. Natomiast żeby powielić ten schemat sprzed dwudziestu lat, gdzie mieliśmy wielką hossę pokoleniową, po prostu trzeba dalszego osłabiania amerykańskiego dolara, więc moim zdaniem pod koniec tego roku oraz w przyszłym roku, zwłaszcza na początku, zobaczymy, czy amerykański dolar będzie miał ochotę i siłę przekraczać barierę jeden dwadzieścia, jeden dwadzieścia parę, ponieważ jeżeli tak, to tutaj ten schemat hossy sprzed dwudziestu lat może się realizować, ale jeżeli amerykański dolar będzie się korygować, będzie jego siła rosła, będziemy przekraczać barierę jeden dziesięć na eurodolarze, no to rzeczywiście możemy być w najbliższych kwartałach świadkami mocniejszego uspokojenia, ochłodzenia klimatu inwestycyjnego i e, korekty, ale przypominam, to mu na przełomie tego i przyszłego roku, a zwłaszcza w przyszłym roku amerykański dolar powinien się umacniać, no i wtedy będzie szansa na jakąś głębszą korektę na warszawskim parkiecie. Na razie, przypominam, na warszawskim parkiecie scenariusz obowiązujący, scenariusz bazowy to są dalej, to są dalej wzrosty i to pomimo tego, że sam indeks WIG dwadzieścia, gdy rozpatrujemy wykres miesięczny, tygodniowy, ten długoterminowy, też zachowuje się bardzo podobnie jak Standard and Poor's, czyli jesteśmy bardzo blisko górnego ograniczenia trzyletniego kanału wzrostowego. W ogóle ten poziom został testowany dwa tygodnie temu, więc bardzo, bardzo uważajmy. Ja cały czas lansuję tezę, że wszystkie długie pozycje otwierane na nowo powyżej poziomu trzy tysiące punktów wiążą się z radykalnym, niekorzystnym wzrostem potencjalnego zysku do wstępnego ryzyka, więc, więc uwaga, to są na razie moim zdaniem tylko i wyłącznie sygnały ostrzegawcze, ale jeżeli się okaże, że w najbliższych dniach, w najbliższych godzinach indeks WIG dwadzieścia spada poniżej poziomu dwa tysiące dziewięćset czterdzieści oraz najlepiej do tego, by przekroczyć minima, które w ostatnich dniach były przekroczone, no to w takiej sytuacji będą klarowne, bardzo silne sygnały, że rozpoczynamy także większą korektę spadkową na indeksie WIG dwadzieścia, no, zahaczającą właśnie o górne ograniczenie tego, tej formacji kanału wzrostowego, więc taki ruch spadkowy, mocniejszy ruch w dół jak najbardziej byłby do obserwacji i byłoby to oczywiście prawdopodobnie powiązane z gwałtowniejszym osłabieniem polskiego złotego, więc na koniec też przypominam, że od kilku tygodni bardzo intensywnie lansuję tezę o tym, żeby obserwować zachowanie indeksu, a przepraszam, euro do, euro-dolara oraz oczywiście dolar złotego w rejonie poziomu trzy sześćdziesiąt trzy. To jest średnia dwustosesyjna, więc gdyby doszło do osłabienia złotego z tych poziomów, indeks WIG dwadzieścia zacząłby spadać, no to byłaby podstawa, solidna podstawa ku temu, żeby liczyć na te dziesięć procent korekty albo nawet jeszcze więcej, gdyby, gdyby ruch spadkowy był dynamiczny i zaskakiwał inwestorów, bo moim zdaniem wczorajsze zachowanie indeksów giełdowych w Stanach Zjednoczonych było zaskakujące, ponieważ po-, powinniśmy się spodziewać sesji bez zmian, sesji takiej na doczekanie, na przeczekanie, a tu się okazało, że mamy zrzut i przypominam, był on wcześniej zasygnalizowany przez Bitcoina, który jest wskaźnikiem wyprzedzającym procesy na spółkach technologicznych. No i sam Bitcoin, tak jak Wam wczoraj powiedziałem, jest na bardzo ważnym wsparciu, okolice sto dwanaście, sto trzynaście tysięcy, a w ogóle w tej, na tym wsparciu strefa sto dwanaście osiemset, sto dwanaście, sto trzynaście tysięcy dwieście to jest strefa niezwykle ważnego wsparcia, więc zobaczymy. Jeżeli Bitcoin obroni te poziomy, a już jakiś popyt delikatny się pojawił, no to i pójdzie jakaś większa fala wzrostowa z tych poziomów, fala zakupów, no to i spółki technologiczne do wyników Nvidii mogą się jeszcze obronić, ale gdyby te poziomy zostały złamane, to prawdopodobnie czeka nas mocniejszy zjazd i to jeszcze przed wynikami Nvidii na spółkach technologicznych i prawdopodobnie na szerokim rynku na, w Stanach Zjednoczonych też, więc obserwujmy Bitcoin jako wskaźnik wyprzedzający procesy na, na Wall Street, zwłaszcza na spółkach technologicznych, na aktywach związanych z ryzykiem. No i przypominam o znaczeniu wsparcia zawężonego do strefy sto dwanaście osiemset, sto trzynaście tysięcy dwieście, o której już wczoraj była mowa. Zobaczymy, jak sobie Bitcoin poradzi. Na razie mamy tylko na razie jakby odbicie zdechłego kota, więc nie jakieś dynamiczne, ale w każdej chwili może się te odbicie zwiększyć. W Japonii spadki, na giełdzie w Chinach spadki, ale są neutralizowane. Na eurodolarze przebiliśmy wczorajsze minima i jesteśmy o krok od tego, żeby przekroczyć też te minima, więc rośnie prawdopodobieństwo realizacji scenariusza tego pesymistycznego dla warszawskiego parkietu. Natomiast tutaj przypominam, najważniejsze wsparcie to jest jeden szesnaście. Dopiero złamanie tego poziomu będzie sygnalizowało, że ta cała struktura to była korekta i, i że większe jest prawdopodobieństwo spadków, czyli umocnienia amerykańskiego dolara. I równolegle patrzymy też na amerykańskie obligacje. Teoretycznie im bardziej spada cena, tym rośnie atrakcyjność amerykańskiego dolara, ale gdyby się okazało, że mamy taką sytuację, że euro-dolar spada, ale ceny idą do góry, to, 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 byłby, to byłby zwiastun paniki albo panicznych nastrojów na giełdach papierów wartościowych, ponieważ gdy amerykański dolar się umacnia, a równolegle idzie do góry cena obligacji, czyli obligacje są kupowane, to jest znak, że inwestorzy na całym świecie szykują chcą wejść w bezpieczną przystań, a tą bezpieczną przystanią są amerykańskie obligacje, dlatego też obserwujmy. No najgorzej dla byków na giełdzie byłoby, gdyby euro-dolar spadał, a równolegle cena obligacji szłaby do, do góry. Na złocie obrona wsparcia, rejony cały czas trzy tysiące trzysta trzydzieści czterdzieści, generalnie bez zmian. Na miedzi negatywne nastroje, na ropie naftowej delikatnie optymistyczne, więc na razie rynek surowcowy nie wysyła żadnych nowych sygnałów. No i kontrakty terminowe na DAX-a niżej, ale też jakiejś tragedii większej nie mam, więc ja bym się tak spodziewał dzisiaj minus pół do minus jednego procenta na giełdach w Europie, a co dalej będzie to uzależnione od zachowania euro-dolara, bitcoina i oczywiście nastrojów przed sesją w Stanach Zjednoczonych. Na razie nie widać na kontraktach jakiegoś większego odbicia, więc negatywne nastroje powinny raczej dzisiaj dominować. Tak wygląda sytuacja. Zachęcam do oddawania głosu w naszej ankiecie, czego się dzisiaj spodziewasz na indeksie WIG dwadzieścia. Wszelkiej aktywności na kanale, e, zwłaszcza zostawiania kciuków w górę, które pomagają rozchodzić się materiałom po internecie zdecydowanie szerzej. Także mm, zostawiamy sobie euro-dolara, euro-dolara w tle i ruszamy z pytaniami i odpowiedziami. Dobra. Witam Juninio, witam Książek. Sytuacja geopolityczna jest niepewna. Aktywa ryzykowne spadają. Dlaczego w takim środowisku złoto nie rośnie? Bardzo dobre pytanie, ale odpowiedzi mogą być dwojakie. Po pierwsze, może być ucieczka do aktywów związanych z bezpieczeństwem, ale wyrażonym w, w większej płynności, czyli do amerykańskich obligacji. Po drugie, że złoto zostało już napompowane i nie ma potencjału na dalsze wzrosty, a być może odpowie-, odpowiedź też tkwi w tym, że jest jakieś, jest jakaś nadzieja, że jednak dojdzie do porozumienia geopolitycznego. Stąd też takie zachowanie złota, chociaż generalnie cały czas jesteśmy w obrębie konsolidacji, więc tak naprawdę teza o tym, że złoto spada, moim zdaniem jest na razie nieuzasadniona. Na razie mamy robaczkowe ruchy wewnątrz konsolidacji, więc żadnych nowych nowości na złocie moim zdaniem nie ma. Ma pan teorię, skąd taki gwałtowny ruch na Nowej Zelandii i na jenach? Panie Hubercie, no ja przypominam, że moja teza jest taka, że jeżeli Jackson Hole wywoła jakąś zmienność na poszczególnych aktywach związanych z walutami, no to to będą właśnie pary związane z jenem, bo mamy synchronizację obniżania stóp procentowych na całym świecie z wyjątkiem Japonii. W Japonii mamy podwyżki stóp procentowych, więc jeżeli się okaże, że tutaj Bank Japonii zmienia jakąś percepcję, nastawienie, no to naprawdę jen japoński może być pod dużym wpływem czynnika związanego z informacjami z Jackson Hole, więc ja bym przynajmniej wszystkie teraz ruchy na, na jenie interpretował w taki sposób, że to po prostu jest pokłosie sugestii, nastawienia, spekulacji pod spotkaniem w Jackson Hole. Dobra.
Panie Czesławie, nazywam się Andrzej, nie Marcin, ale przypominam, na razie to są tylko i wyłącznie delikatne sygnały negatywnych reakcji indeksów giełdowych, żeby rzeczywiście doszło, panie Czesławie, do zwiększenia siły rażenia sygnałów, to nie tylko tutaj na Nasdaqu powinny być co najmniej zamknięte te luki, co już ma miejsce, ale też na Standard and Poor's. I dopiero gdyby się okazało, że podczas dzisiejszej sesji zamykamy tą lukę, a ja bym powiedział, że coś poważniejszego może się rodzić i to jeszcze przed wynikami Nvidii na giełdach, ale na razie, na razie ja bym, ja bym dawał między minus pół a jeden procent spadku dzisiaj na indeksie W I G dwadzieścia, a dopiero w sytuacji, gdyby jeden szesnaście padało na eurodolarze i te luki były zasłaniane, to żeby ten indeks W I G dwadzieścia przyspieszył spadki do minus dwóch, minus trzech procent, nawet w sytuacji, gdy, gdy, gdy równocześnie doszłoby do gwałtownego osłabienia polskiego złotego, więc na razie, na, na razie delikatny tylko pesymizm w obrębie konsolidacji i żadnych nowych ruchów moim zdaniem, e, większych ruchów nie powinno być. No i oczywiście patrzymy na Bitcoina, czy te poziomy strefy sto dwanaście osiemset, sto trzynaście dwieście są pokonane. Jeżeli będą, to moim zdaniem będzie też to zły zwiastun dla giełdy w Stanach Zjednoczonych. Czy wykup akcji Intela przez U S A mogą spowodować strach inwestorów? Moim zdaniem nie. Jako nie, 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 panie Łukaszu, nie, nie, nie. Moim zdaniem jest to bardzo zdrowe, że Amerykanie znowu starają się wejść w najważniejsze spółki z danego sektora, by utrzymać się na powierzchni albo nakierować na właściwe tory. Przypominam, tego typu wykupy spółek, wchodzenie Amerykanów w udziały występują dość często w sytuacjach kryzysowych. piętnaście lat temu to był najlepszy przykład takiego zachowania, więc ja się absolutnie nie obawiam. To jest normalna procedura, która występuje w Stanach Zjednoczonych. Witam Adamie, witam Michale. Dlaczego DAX stoi mimo spadków? Dobre pytanie, panie Łukaszu. Dzisiaj będziemy roboczo testować hipotezę o sile albo słabości europejskich parkietów względem tego, co się dzieje na świecie. No ale jesteśmy na poziomach jeden szesnaście dwadzieścia. Wczoraj byliśmy na jeden szesnaście osiemdziesiąt podczas sesji europejskiej, więc ja bym się spodziewał jednak e, mocniejszego, może, może nie mocniejszego, ale wyraźniejszego ruchu w kierunku korekty na DAX-ie. Bitcoin bije od strefy. Na razie to jest odbicie zdechłego kota, ale obserwujmy każdy, no, każdy ruch oczywiście na Bitcoinie. Dzięki Waldemar, dziękuję. Jeśli, jeśli znów po wynikach Nvidii będzie korekta do rajdu Świętego Mikołaja, to stworzy się nowa statystyczna prawidłowość. Panie Michale, obserwujmy rynki. Przypominam, że teraz w sytuacji, kiedy jesteśmy coraz bardziej otorbieni algorytmami, które są uczone na podstawie statystyki, bo to statystyka jest źródłem sygnałów, które są później wykorzystywane przez algorytmy, to moim zdaniem nie powinniśmy lekceważyć tych statystycznych prawidłowości i relacji, które Wam pokazuję, no, ponieważ no, naprawdę Yy, algorytmy, statystyka to jest coś, co może nawet jeszcze bardziej wygładzać potencjalne ruchy i powodować, że będą się one powielać, więc moim zdaniem dla rynku byłoby bardzo zdrowe, gdyby taka korekta rzeczywiście teraz wystąpiła, a nie gdyby w trzecim kwartale było pompowanie i pchanie indeksów giełdowych na coraz wyższe poziomy, bo im większa korekta teraz, tym moim zdaniem większe, bardziej tłuste odbicie, mocniejsze odbicie pod koniec tego roku, wzrostowe odbicie na wszystkich aktywach związanych z ryzykiem. Dobra. Jackson Hole to będzie decydujące już jutro. Śledzimy rynki X Y Z, jeden dziesięć niedługo na eurodolarze, Otto dla mnie na razie. Perspektywa spadku na jeden dwanaście trzynaście to byłby super optymizm, ale zobaczymy, zobaczymy, czy rynek będzie na to gotowy. A jeden dziesięć to musiałoby się naprawdę coś super pozytywnego wydarzyć dla amerykańskiej gospodarki, dla, dla perspektyw stóp procentowych, żeby ten poziom był osiągnięty. Moim zdaniem mniejsze prawdopodobieństwo jest zdecydowanie niż pięćdziesiąt procent na poziom jeden dziesięć. Jeszcze w perspektywie niedługiej to, to tak. L O P na WIG dwadzieścia na serii wrześniowej spadło dziesięć tysięcy sztuk. Dobra, dzięki, dzięki Michał. Drugi, drugi pan Michał. Na eurodolarze mocne opory jeden dwanaście, jeden jedenaście sześćdziesiąt. Jest potencjał pod korektę, pod wzrosty. Tak, panie Michale, dokładnie tak, dokładnie tak. Dzięki, dzięki Czesław, dziękuję Ci, że jesteś. Podobno chińskie firmy dostały nakaz unikania rozwiązań Nvidii. Może to, to powodu, powód spadków. Eee, dobra, dziękuję, dziękuję za inspirację. Muszę poszukać tego typu informacji. Na razie dotarłem tylko do takiej, że spółka mocno spada, najmocniej od kwietnia. Do ilu może spaść Bitcoin? Jaka prognoza? Tomian, jeżeli będzie przebity poziom sto dwanaście tysięcy dolarów, no to podwójny szczyt na Bitcoinie będzie sygnalizował ruch na kierunku sto tysięcy dolarów, na gładkie dziesięć tysięcy, sto tysięcy dolarów, więc kolejne dziesięć tysięcy jak najbardziej Bitcoin mógłby w takiej sytuacji ruszyć silniej w dół. Dobra, dzięki, dzięki. Dzięki Michale. Dobra, to widzę, że będziemy kończyć nasze spotkanie. Kończymy. Statystyka, zamykamy naszą, naszą ankietę. Czego się dzisiaj spodziewasz na indeksie WIG dwadzieścia? Wygrywa opcja spadkowa sześćdziesiąt dwa procent, dwadzieścia pięć procent na wzrosty, jedenaście procent bez zmian, dwieście głosów. Dziękuję za każdy głos. I moim zdaniem nie świad-, te wyniki nie świadczą o jakimś hura pesymizmie i gwałtownym załamaniu nastrojów na, na naszej społeczności. Po prostu fluktuują nastroje teraz w kierunku spadków. Nie są jakieś abstrakcyjne, bardzo mocno e, nie ma zbyt mocnej przewagi niedźwiedzi nad bykami. Dobra, to będziemy kończyć nasze spotkanie. Widzimy się dzisiaj po południu w okolicach sesji amerykańskiej. Zachęcam do powrotu na kanał. Trzymamy rękę na pulsie. Jak się coś wydarzy, będą też specjalne shorty. Także generalnie jesteśmy cały czas na rynku. No i widać, że nie ma w tym sezonie okresu wakacyjno-urlopowego na rynkach finansowych. Cały czas się dzieje, a już teraz mamy perspektywę. Mamy perspektywę na Jackson Hole, na spotkanie bankierów centralnych. To tyle na dzisiaj o poranku. Dziękuję za spotkanie. Zachęcam do kciuków w górę, subskrybowania, dodawania komentarzy. Za chwilę też pojawi się materiał podsumowujący nasze wyniki inwestycyjne w A X Asset Management za wcześniejszy zaudytowany miesiąc, z perspektywami, oczywiście z komentarzem do tego, co się może wydarzyć, więc około godziny dziesiątej zapraszam też na kanał, by obserwować nasze wypowiedzi. Tradycyjnie dzięki za spotkanie, widzimy się jeszcze raz, przypominam, za parę godzin. Do zobaczenia, trzymajcie się i dużej dodatniej stopy zwrotu. Cześć!